Dzień dobry, moi kochani. Tego jeszcze nie było. E, nie robię tego filmiku dlatego, bo e, próbuję z kimś toczyć wojny, dlatego, że ktoś coś gdzieś zrobił. Ja mam w dupie, co kto robi na internecie i co mówi i jakie ma poglądy. To nie są w ogóle rzeczy, którymi jestem zainteresowany, ale niestety moja własna widownia, wydaje mi się, że pojawiło się jakieś mm, zakłopotanie bądź niezrozumienie. No i ludzie się trochę kłócić zaczęli w komentarzach, więc postanowiłem po prostu zrobić filmik, w którym powiem, gdzie stoję, jaki jest mój pogląd, jeżeli chodzi o ukańczanie gier wideo. Chcę być z wami po prostu szczery i opowiedzieć, co ja o tym wszystkim myślę. I oczywiście to jest też filmik, który będzie się klikał. <laughs> A wiecie, popularny temat, nie? Więc porozmawiajmy. Czy recenzent musi ukańczać gry wideo, aby zrobić porządną recenzję, merytoryczną, rzetelną? <laughs> Nie wierzę, że muszę to tłumaczyć.
Yeah, baby! <laughs> Yeah. Oh, oh la la!
Dla mnie temat w ogóle nie wymaga jakiejkolwiek dyskusji, no ale nawet na Discordzie trochę zaczęliśmy gadać o tym i jakby jest ten, no wisi w powietrzu, więc yy, oczyśćmy atmosferę. Gry wideo mają limitowaną liczbę mechanik, które się pojawiają w środku, więc w momencie, gdy ja poznam wszystkie te mechaniki, to jestem gotowy, aby zrobić recenzję. Po ilu godzinach, w jakim procencie trzeba ukończyć grę, to ja tego nie wiem, nie wiem jak jest to, jak to działa, ale tak zrozumiałem, że czuję, że już wszystko w grze widziałem, znam wszystkie mechaniki strzelania, wiem jak działa skakanie, a cała reszta po prostu będzie się już do końca gry powtarzać, więc nie ma sensu e, przechodzić gry do końca, bo to po prostu jest strata czasu wtedy. E, Po co mam poświęcać czas czemu, co już znam? No i wtedy jest pytanie, ale skąd wiesz, że tych mechanik nie ma dalej w grze? No, ponieważ robię research. I tu pojawia się moje pierwsze pytanie, a raczej wiele pytań, które mam. To jest takie, że czyli chodzi o to, że oglądasz recenzje prawdziwych recenzentów, którzy przeszli całą grę, aby stwierdzić, czy dalej te mechaniki się powielają, czy nie? Więc potrzebujesz pomocy prawdziwych recenzentów, którzy całą grę ukończyli i to sprawdzili, abyś ty mógł zrobić swoją recenzję? To chyba coś takiego ma być, to chyba tak działa, tak to rozumieć mam. <laughs> Nie. Ale skąd wiesz, że źródło, które wybrałeś do weryfikacji, jest źródłem rzetelnym, a może ta osoba, która zrobiła tą recenzję, też gry nie ukończyła? I też pomysł zajebała komuś innemu, prawdziwemu recenzentowi, bo też tak myślała. Jak weryfikujesz, co jest prawdą, co jest subiektywnym jakimś doświadczeniem, a co jest po prostu kłamstwem, bo w recenzjach często są kłamstwa, bądź niedomówienia, no bo to przecież tylko jakaś osoba, która grała, a raczej pół gry może ukończyć, bo nawet może nie ukończyć, a może w ogóle nie zagrała w tą grę, tylko po prostu zajebała komuś tą recenzję i ty ją teraz... Skąd wiesz, że wybrałeś dobre źródło informacji? Bo przecież gry nie skończyłeś.
Czy zadaniem recenzenta nie jest właśnie weryfikacja samemu na własnej skórze, co znajduje się w grze wideo? Czy recenzentem nie jest osoba, której widzowie powierzają rolę specjalisty, który dokopie się do prawdy, jaka jest gra wideo, a nie obejrzy kogoś, spe- prawdziwego specjalistę na internecie, aby wyformować sobie opinię? Przecież to jest absurdalne. To jest jawne przyznanie się no, do nierzetelności, nawet do kłamstwa, bo tylko powielasz czyjeś opinie na temat gry wideo, bo nie wiesz, czy są faktami, bo ich sam nie sprawdziłeś. Zapierdalacie te opinie od prawdziwych recenzentów, ode mnie, bo to ja jestem taką osobą, która ukańcza gry, nie dlatego, bo muszę, tylko dlatego, bo lubię, sprawia mi to radość. Ja się cieszę, że ja mogę te gry ukańczać dla was i jeszcze na tym zarabiać. Ukończyłbym te gry z wami czy bez was. Silksonga grałbym tak samo dużo i zrobił sto procent, czy bym robił filmik, czy nie. Bo jest to dla mnie nie kara, tylko przyjemność. <laughs> W pierwszej kolejności nie gram w gry wideo po to, aby zrobić recenzję. Najpierw gram w grę wideo, a recenzja przychodzi potem. Ja dla zabawy, dla przyjemności sprawdzam dla was, co jest w tej grze, a potem wam o tym opowiadam. Składam raport. Jestem dziennikarzem, chociaż wiecie, nie daję sobie przydomków, tak naprawdę jestem szewcem, jestem nikim na tym internecie, ale jakby nie było, próbuję udawać rolę prawdziwego dziennikarza, czyli idę na miejsce zbrodni i filmuję, pokazuję wam trupa, że tam leży, a nie czytam na internecie, że ktoś gdzieś zginął i powielam tylko morze kłamstwa. Sam chcę znać prawdę i podzielić się z nią z wami. Moim celem nie jest po prostu pogadanie o tym, gdzie, że gdzieś jest wojna. Moim zadaniem jest pojechać i sprawdzić, czy faktycznie tam jest, a następnie złożyć raport, zrobić recenzję. Temat dla mnie jest dość mm, trudny, ponieważ ja już od lat wiem, dlatego też założyłem swój kanał, e, odkrywać zacząłem i zauważać, że recenzenci, osoby, które twierdzą, że są recenzentami, udają fanów gier wideo. Udają, że lubią hobby, jakim jest yy, gry wideo. Tak naprawdę nie lubią grać w gry wideo, męczą ich gry wideo, denerwują ich gry wideo, a wybrali sobie hobby, a, <laughs> hobby? Wybrali sobie tematykę gier wideo, ponieważ uważają to za łatwą monetyzację. Łatwy zarobek. Pogram chwilę, popierdolę i zarobię. <laughs> Ja nawet za bardzo nie wybrałem se hobby, one po prostu się takie stało. Tak się stało, że tak bardzo kocham gry, że wydaję setki tysięcy, milionów złotych na gry.
Przesadzam. <laughs> Ale bo ja po prostu lubię grać w gry wideo. No i tak bardzo je lubię, że stwierdziłem, że moim hobby podzielę się z wami. Podzielę się moimi przemyśleniami na temat gry i fajnie jest, jak robisz hobby i możesz je zmonetyzować. Ale niestety w dzisiejszych czasach yy, to jest choroba. Teraz jeżeli ty masz hobby i go nie monetyzujesz, nie masz Instagrama, TikToka, no to znaczy, że źle prowadzisz hobby. I że bardzo często hobby, yy, po prostu cieszenie się grami wideo zmieniło się w prześciganie się do, w lajki na Instagramie. Nikt nie kupuje gier dlatego, żeby w nie pograć, tylko kupujemy dlatego, żeby zrobić fotkę na Instagrama. I to to stało się tym głównym celem i założeniem hobby. Po prostu social media przejęły kontrolę. To social media są twoim hobby, a nie gry wideo. A gry wideo stały się tylko pretekstem, aby móc te social media robić. Najpierw chciałem zrobić fajnego YouTube'a albo Instagrama, a potem stwierdziłem, może spróbuję robić reakcje do filmu. Nie, to nie. Recenzje filmów. Nie, to nie. A, gry wideo. O, zadziałało. Dobra, to trzymam się tego. I bardzo często odczuwam, że właśnie ci recenzenci, YouTuberzy nie są tutaj dla gier, tylko są tutaj dla wyświetleń. I dlatego podpinają się pod tematy zmarłych, kurwa, polityków w Ameryce. No właśnie po to, bo chodzi o robienie wyświetleń. To jest ich hobby. YouTube jest ich hobby. Nie gry wideo, w które często grają tylko dla pokazu. Znaczy wiecie, oni na pewno w jakiś sposób lubią te gry wideo i na pewno mają swoje gatunki, które lubią tam jeden czy dwa i tam trzymają się tego, ale prawda jest taka, że na taką dużą skalę grania nie ma zainteresowania z ich strony. Robią to wyłącznie na pokaz. Ich pokoje gracza nie są pokojami gracza, tylko są studiami. To są studia, w których nagrywają filmiki, a wszystko, co jest za nimi, to są rzeczy, które dostali za darmo, bo inaczej by nie wydali na to pieniądze. Szkoda pieniędzy na jakieś, kurwa, kolekcjonerki, na jakieś figurki, gry stare, przestań.
To są śmieci, na chuj mi to!
A granie w gry wideo jest nieopłacalne. No chyba że możesz zrobić z tego live'a albo recenzję, to wtedy zagrasz. A przez to, że monetyzują granie w gry wideo, no to patrzą na granie w gry tylko przez pryzmat tego, co się opłaca. Opłaca się zagrać teraz w Silksonga, dlatego w niego grają. Normalnie może by go nigdy nie podnieśli, ale jest popularny. Temat się rozkręci. Monster Hunter, super sprzedająca się gra. Trzeba wskoczyć na ten y, powóz y, Monster Huntera, bo jest... Ja nie jestem fanem Monster Huntera i nie zrobiłem materiału, po prostu tej gry nie lubię. Znaczy, są okej, ale nie, nie podniecam się. Moje gry to są platformówki, Silksong, a czy może turówki, J R P G lubię. Ekspedycja. Dlatego o tych grach na tym kanale rozmawiam. Ale żyjemy w takich czasach, w których można wejść na YouTube'a, wybrać najpopularniejszy temat, jak na przykład teraz wybuchł filmik, którym jest Silksong, ekonomia Silksonga sa. A przez to, że temat Silksonga jest popularny, no i ten filmik trochę eksplodował i dużo osób obejrzało, to teraz wszyscy przychodzą do komentarzy i piszą, że Silksong ma złą ekonomię!
A,
A zrobiliście Silksonga na sto procent zanim to powiedzieliście? No bo ja na przykład jestem w trzecim akcie i wykupiłem wszystko, co było w sklepach, a nie musiałem dofarmiać, bo sidequesty dawały mi pieniądze. Sidequesty akurat były trochę chłam, nie? Takie fetch questy, ale i tu jest źródło tego problemu, bo jeżeli sam nie sprawdziłeś tej ekonomii, pograłeś tylko do pierwszego endingu, dobra, odłożyłeś gierkę, to twoje wszystkie opinie są tylko i wyłącznie kopiami innych popularnych opinii, a nie twoje. To nie jest twoje, to nie jest prawda to, co ty mówisz, to nie jest to, co ty przeżyłeś i zobaczyłeś, to jest tylko coś, co ty kopiujesz. Jesteś złodziejem pomysłów. Nie jesteś recenzentem. To nie jest recenzja. Zajebać komuś filmik z internetu to nie jest recenzja. No ale właśnie, bo twoim hobby, jeszcze raz, a raczej tych ludzi hobby, nie jest granie w gry, tylko jest robienie filmików na YouTube'a. A akurat takie filmiki na YouTubie teraz są popularne, więc trzeba to kopiować. To wtedy ty będziesz popularny. To wcale nie jest tak. Ja po prostu nie mam czasu, aby skończyć tej gry, dlatego. Na gdzie ci się śpieszy? Śpieszy ci się za wyświetleniami. Mi też się śpieszy. Ja przez ostatnie ile, dwadzieścia dni, od kiedy miałem wolne, wróciłem teraz po takiej przerwie. Zapierdzielam każdego dnia. No ale właśnie, czy ja zapierdzielam? Tak troszkę, nie? Bo ten YouTube tak jakby powoduje, że ja szybciej przechodzę te gry, troszeczkę się śpieszę. Normalnie by to zajęło troszeczkę więcej czasu, ale ja w te wszystkie gry i tak bym grał, bo dla mnie granie w gry wideo to jest, jeszcze raz to powtórzę, przyjemność. Nie robię tego dlatego, bo muszę, robię to dlatego, bo ja to lubię robić. A to, że wy doceniacie moją opinię na internecie, to to jest dla mnie błogosławieństwo. Niesamowicie się z tego powodu cieszę. Zawsze marzyłem o tym, żeby być postrzegany jako jakiś taki krytyk, że moja opinia ma znaczenie i kiedy ktoś pisze mi, hej Damian, kiedy o Silksong? Bardzo dużo radości mi to sprawia. Uważam, że to jest niesamowite, że interesuje was, moje przemyślenia was interesują na temat jakiejś gry. I gdybym mógł, to bym grał całymi dniami bez przerwy. Co aktualnie już robię, no ale wiecie, dałoby się jeszcze wycisnąć więcej grania, ale no nie, no nie mogę, bo mam takiego syna, mam, ale mam taką kobietę, z którą muszę spędzać czas, o Boże, a ja wolałbym grać w gry, no. Ale przynajmniej dzięki wam mam pretekst i mogę powiedzieć, hej, tata pracuje, nie przeszkadzać. <laughs> Co oczywiście sprowadza nas do podsumowania, czyli jednak czas ma znaczenie i stres jest związany z robieniem recenzji. Krótko mówiąc, potwierdzacie to, co mówiłem przedtem. Jeżeli ktoś bierze kod od wydawcy, przedpremierowy kod, premiera jest za tydzień, a ty już masz kod, to to jest przekupstwo, bo właśnie ten czas, o który tak walczymy, firmy są w stanie nam go zaoferować. Nie chodzi o pieniądze, nie chodzi o to, że ta gra kosztuje sto złotych i ktoś ci dał kod za darmo, tu chodzi o ten czas. I ten czas jest tak piekielnie ważny na YouTubie, aby na premierę mieć gotową recenzję.
I dlatego nie biorę kodów od wydawców, bo uważam to za przekupstwo. Właśnie ten czas dostaję od wydawców, ten cenny, najcenniejszy czas na YouTubie, prawda? Dziękuję, że subujecie, dziękuję, że lajkujecie moje filmiki, dziękuję, że powierzacie mi em, odpowiedzialność, a raczej wierzycie we mnie, że nie oszukuję i że robię moje przemyślenia, które wam pokazuję. I dziękuję wam za to, em, że jest jakieś zaufanie między nami. Będę robił wszystko w mojej mocy, aby tego zaufania nie zniszczyć, nie zaprzepaścić. E, zrobiłem na przykład recenzję, której nie dokończyłem gry, e, Hogwarts Legacy po czterdziestu godzinach, czy tam trzydziestu i byłem w niebo wzięty, a łącznie grałem osiemdziesiąt godzin i gry nienawidzę, więc ta recenzja była pośpieszona i nieprawdziwa. E, I też sugerowana innymi ocenami na Metacritic. Bardzo jest mi przykro z powodu tej recenzji i od tamtej pory, jeżeli robię duży filmik, to zawsze ukończam grę, bo chcę być rzetelny, a żeby takową osobą być, muszę starać się myśleć logicznie i wsadzać dużo pracy w swoje recenzje. Czego szukam w tych grach wideo? Nie wiem, ale właśnie to chyba powoduje, że tak, dlatego tak bardzo chcę w nie grać. Jakaś wewnętrzna potrzeba odkrycia prawdy o tym, czym jest sztuka gier wideo? Sam do końca nie wiem i pewnie się nie dowiem, ale będę próbował i będę robił to najrzetelniej jak mogę. Jeszcze raz dziękuję. E, tak, uważam, że trzeba ukończać gry i że to jest moja praca, za którą wasze wyświetlenia mi płacą. To, że wy oglądacie, ja zarabiam. Płacicie mi za moją merytorykę i rzetelność. I w momencie, kiedy nie ukończałbym tych gier i oglądał innych recenzentów, kradł te pomysły i tak dalej, no to wydaje mi się, że oszukiwałbym was po prostu, nie? Byłbym oszustem na internecie, a tym nie chcę być. W jakim stopniu się inspiruję innymi twórcami, innymi filmikami? Oczywiście, że tak, ale gry wideo ukończam.
No dobra, ale Warcrafta się przecież nie da online gier ukończyć.
Ja nie robię recenzji Warcrafta. Silksonga się da ukończyć, Metal Geara się da ukończyć, Bananzę się da ukończyć, Ekspedycję się da ukończyć. Silksong nawet ma licznik stu procent, który ci pokazuje, pewnie można go przekroczyć, pewnie można sto piętnaście zrobić, tak jak było w Hollow Knightie, ale tam jest nawet specjalnie licznik, który ci pokazuje, że da się te gry ukończyć i o tych grach teraz rozmawiamy. Więc przytaczanie jakiegoś przykładu, który totalnie nie ma nic związanego z aktualną sytuacją, jest bezsensowne, nie? Jest totalnie tragiczne. To nikt nie rozmawia teraz o WoWie. Ale to też, WoWa też da się ukończyć i też są rubryki, w których można zrobić recenzję logicznie. Ale już nie przedłużam, to nie jest filmik o tym, jak zakańczać grę i co to znaczy, bo to jest skomplikowany temat, ale te gry, które wychodzą takie singleplayerowe, w większości przypadkach da się je bez problemu ukończyć i to właśnie o nich teraz rozmawiamy, więc nie odwracajcie kota ogonem i nie próbujcie tutaj manipulacji robić o jakichś WoWach, bo to nie o tym rozmowa, rozmawiamy o Silksongu, rozmawiamy o Ekspedycji, o Elden Ringu, rozmawiamy o Death Stranding, kurwa, dajcie spokój, że ja to muszę tłumaczyć. Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia na kolejnym. Jeszcze raz dziękuję, że dajecie mi tą szansę, że mogę robić dla was recenzję i sprawia mi to dużo radości. Tak, jest dużo pracy, bo staram się być też szybki, ale nigdy nie poświęcę tej szybkości na rzecz, rzecz rzetelności czy merytoryki. <laughs> Dobra, nara. <laughs>